Siemano, z tej strony Arentek i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dwa odcinki o Samsungu były, więc pora na trzeci. Więc dziś kolejne pięć lifehacków na telefon marki Samsung. Chcesz zobaczyć inną markę? Daj znać koniecznie w komentarzu. Pod ostatnim filmem wbiliście tyle łapek. Nadal więcej ludzi ogląda niż subskrybuje, więc możesz to zmienić. Liczę na Ciebie, kolego. I jeżeli będzie tyle łapek, to film będzie szybciej. Więc przechodzimy już do odcinka. A najlepszą opcję zostawiłem na koniec. Oglądajcie. Na początek zaczynamy od bardzo prostych rzeczy, które zadziałają nam praktycznie na każdym telefonie. Otwieramy jakąś aplikację. Klikamy sobie tutaj ten środkowy kwadracik. Teraz patrzymy na aplikację w tle. Łapiemy aplikację. Kładziemy ją do góry. A teraz na przykład odpalmy aparat. I w tym momencie mamy podzielony ekran. Na przykład możemy sobie tutaj słuchać muzyki, a tutaj nagrywać ten sam dźwięk. Bez problemu. Także dajcie znać, czy to macie, ale większość telefonów raczej będzie to miała, więc nie musi być to konkretnie Samsung. Kolejna opcja, wchodzimy sobie w Wi-Fi, przytrzymujemy i wchodzimy w, po prostu jakby w szczegóły. Teraz prawy górny róg mamy trzy kropki i wchodzimy sobie Intelligent Wi-Fi. Schodzimy niżej i klikamy Intelligent Wi-Fi, aż pojawi nam się opcja, którą widzicie teraz poniżej, Connectivity Labs. Możemy wejść i dzięki temu sprawdzić sobie różne raporty, co robiliśmy, jak długo używaliśmy, przez ile czasu używaliśmy pięć G, przez ile czasu używaliśmy dwa przecinek cztery gigaherca. Jeżeli nasza Wi-Fi nie domaga, dzięki tej opcji możemy się przełączyć na dane mobilne w tym momencie i będzie szybciej. I dodatkowo mamy tutaj opcję dewelopera. Możemy wejść i sprawdzić informacje o połączeniu. Dodatkowo pobliskie sieci Wi-Fi, które mają najlepszy zasięg. Ja mam w domu trzy albo cztery sieci Wi-Fi, więc tutaj sobie mogę sprawdzić, która jest najlepsza. Tutaj nie bez powodu jest taka nazwa, kiedyś podawałem, jak mieć taki tani internecik. Tutaj mamy diagnostykę, więc jak widzicie, opcji jest sporo. To jest taka ukryta opcja w ustawieniach sieci Wi-Fi. Tutaj mamy również informacje, do jakich sieci się łączyliśmy, ale nie będę pokazywał, bo też łączyłem się w pracy, więc nie chcę, żebyście widzieli różne, powiedzmy, adresy, które mogą się pojawić. Kolejna opcja. Wchodzimy sobie do galerii. Mamy tutaj swój film. Klikamy trzy kropki u góry i otwórz w odtwarzaczu wideo lub po prostu od razu możemy nacisnąć utwórz GIF.
Teraz otworzyło nam się w tym odtwarzaczu zewnętrznym. Możemy sobie dostosować, wybrać jakiś kadr i zrobić z tego jakąś swoją emotkę i można to komuś również wysłać w postaci gifa. Dajcie znać, czy to macie. Podejrzewam, że w wersji Samsunga M oraz A może tego nie być, ale mogę się mylić. Moja wersja to jest S dwadzieścia trzy akurat i to jesteśmy przedpremierowo i się zastanawiam właśnie, czy nie zmienić Samsunga, czy w ogóle już nie zmienić marki telefonu. Zobaczymy, ale to już jest na kolejny film, powiedzmy te zagadnienie. Dobra, lecimy dalej. I kolejna przydatna opcja. Ustawienia. Schodzimy niżej i szukamy zaawansowane funkcje. Teraz zrzuty ekranu i nagrania. I tu warto sobie włączyć ukryj stan i paski nawigacji. Czyli jak zrobimy screena lub cokolwiek będziemy nagrywać, to nie będziemy mieli widocznych tutaj statusów, godziny, baterii i innych rzeczy, więc bardzo przydatna opcja. I jak już tutaj jesteśmy i jesteśmy dość zapominalscy i na przykład, nie wiem, coś zobaczyliście fajnego, chcecie zrobić szybko screena, potem zapominacie o tych screenach, zapełniają wam pamięć w telefonie, to warto sobie to włączyć. Po każdym zrobieniu screena z automatu zostanie usunięty i nie musimy już o tym pamiętać. Więc powiedzmy taka opcja dwa w jednym, z której warto korzystać. I teraz jak widzicie, jestem w galerii telefonu. Klikamy trzy kreski, następnie ustawienia. Teraz zjeżdżamy niżej i ja już mam włączoną Gallery Labs, a wy nie macie. A żeby to zrobić, wchodzimy galeria, informacje i teraz mniej więcej trzeba klikać w wersję galerii. Tak mniej więcej, to jest ciężko to trafić, ale ogólnie gdzieś tutaj jest takie coś. Klikacie kilka razy i zacznie wam odliczać. Wtedy włączą wam się te opcje. Mniej więcej trzeba klikać w ten napis wersja piętnaście pięć, to gdzieś tutaj. Jak ja już to raz włączyłem, to już mi to zostało. A u was na bank się da, tylko trzeba dobrze trafić. I mamy tutaj bardzo dużo rzeczy, których warto lub nie warto używać. Jak na przykład możemy zamieniać zdjęcia w pliki P D F, dodawać, usuwać lokalizację, dodatkowo zmienić sobie wygląd menu i innych dużo więcej rzeczy. Więc tutaj mamy bardzo dużo różnych opcji, o których warto byłoby się rozwinąć. Więc jeżeli chcecie filmik z takiej rzeczy, to koniecznie dajcie znać, więc wtedy zrobię film i pokażę wszystkie ukryte funkcje w jednym filmie. Także jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy robimy to. To by było na tyle. Jeżeli chcecie zobaczyć inną markę telefonu, komentarze oczywiście są dla Was. Jeżeli potrzebujecie jakiejś opcji, to też również dajcie znać. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. A ja się już żegnam. Do następnego. Cześć.